Witam wszystkich dekowiczów, teraźniejszych i przyszłych. Jesteśmy znowu w DayZ. Chciałbym sprawdzić, jak chodzi teraz DayZ po aktualizacji. To był ten serwer customowy. Wejdźmy sobie na jakiś tam inny, pierwszoosobowy. Ojej. Wszędzie będziemy mieli teraz tego delaya. Nie. Wejdźmy sobie na serwer. Zobaczmy, jak teraz działa stream z Game Passa, dlatego że Xbox powiedział, że zmienili technologię, przyspieszyli transfer, zwiększyli jakość oraz zmniejszyli input laga, co mnie bardzo ciekawi. O, jest noc. Dobra. Także musimy przejść sobie na inny serwer, bo nic nie będziemy widzieć. Ja jestem bardzo ciekawy, dlatego że takie tytuły jak DayZ, wiecie, są dosyć wymagające. Ta gra nie jest za dobrze zoptymalizowana nigdzie praktycznie. Teraz będziemy musieli niestety poczekać chwilę. Ta gra nie jest dobrze zoptymalizowana nigdzie praktycznie. Ona dobrze nie chodzi. Natomiast no, w streamie wcześniej, tak jak widzieliście w poprzednich odcinkach z DayZ, no chodziła tak sobie, znaczy tam nie za bardzo, no, była kompresja, była widoczna, były problemy z akceleracją obracania się, była nieproporcjonalna, no były duże lagi generalnie, można by to tak uprościć w rozumowaniu. Natomiast jestem ciekaw, jak jest teraz i czy prawdą jest to, że Xbox i Microsoft poprawili to wszystko, bo jeżeli tak, to idzie w bardzo dobrą stronę. Po zeszłorocznej przesiadce się ze starych Xboxów jako serwerów dla klienta, przesiedli się na nowe customowe Xy. Już było widać i czuć, że jest troszeczkę inna jakość i przede wszystkim jest dużo krótszy czas ładowania gier. Porównywalny praktycznie z tymi z SSD-ków nowych, które są w konsolach nowej generacji. No tak teraz jest to następny krok milowy. Nie no, nie mówcie, że znowu jest noc. Wszędzie będzie noc. O matko, to nie zobaczymy sobie chyba DayZ. Ja tu dużo gadam, bo już prawie 3 minuty. Dlaczego na wszystkich serwerach jest noc? Nie rozumiem.
Możemy wejść na jakiś, no nie wiem, spróbujmy jeszcze tu. Znowu 75 sekund, także już może bez gadania poczekamy, aż się załadujemy i widzimy się za chwilę. Dobra, jesteśmy już na nowym serwerze. Powiem wam, że nie wczytywało się w ogóle. Nie wiem, czy nie za jasno jest ok. Nie wczytywało się w ogóle. Praktycznie to, co zawsze jest, wiecie, trawka, doczytywanie terenu, takie rzeczy. Przebiegnijmy się trochę, zobaczymy, jak to wygląda. No, szału nie ma, kompresja jest, ale generalnie ta kompresja, wiecie, w takich liściach takie rzeczy, o tym mówię, ona jest widoczna praktycznie nawet na konsolach nowej generacji. Nawet tam. Jesteśmy na Liwonii. Nie wiem, tu się podobno dużo bardzo pozmieniało z tego, co słyszałem. Tam są jakieś bunkry. Nie wiem, gdzie jestem znowu. To jest, wiecie, taki paradoks, że grałem dużo na Liwonii. Grałem dużo na Liwonii, natomiast... Kurczę. No to jest moje, Boże. No ja już nie pamiętam tych przycisków, rozkładów. Wiecie, teraz się tyle testuje, tak dużo różnych rzeczy, że... Nie no, powiem wam, że jest dobrze, no. Jestem zdziwiony teraz. Jestem zdziwiony, bo działa to ok. <clears throat> Nie ma takiego input laga. Widać, że coś jest zmienione mocno. Siatka maskująca. Świetnie. Trochę za dużo mam czułość ustawioną. Wiecie, to jest Liwonia? Tu są jakieś bloki? Ja nie wiem, tu się tak pozmieniało, powiem wam, że nie rozumiem tego, o co tu chodzi. Czy była jakaś taka aktualizacja, że dodali tyle nowych rzeczy, wiecie.
Zmienili może mapkę trochę. No na to wygląda, bo na Livonii w życiu budynków wielomieszkaniowych nie było. Nie było takich blockhouse'ów. Ale działa naprawdę dobrze. No, powiem wam, jestem zaskoczony. Zobaczcie, no responsywność jest 60 klatek. Pokazuje przynajmniej, no bo, no ale generalnie to nie czuć tak. Może tych 60 to tak nie, bo to nie jest taka płynność natywna, tak jak jest na Steam Decku 60 klatek. Ale powiem wam, że no jest różnica, jest różnica. Jest różnica między tym, co było, a tym, co jest teraz. Więc sądzę, że coś zmienili i to zmienili coś na lepsze faktycznie, da się teraz grać. No ale oni też, wiecie, nie ukrywają, że oni idą po klienta. Oni idą po klienta, który jest mobilny. Wiedzą, że rynek jest dla nich zbytu w telefonii komórkowej, bo generalnie bardzo dużo, jak wiecie, ludzi ma telefony komórkowe, więc dla nich jest to istotne. Oni chcą sprzedać swój abonament. Mówili też otwarcie, że jeżeli będzie potrzeba, to będą robić konsole, które będą tylko do streamowania i widać, że w tą stronę cały czas idą, że będą to rozwijać. Zobaczcie, nic tu nie dropi. No, jestem zaskoczony, bo to jest jeden z takich cięższych tytułów, które są, jeżeli chodzi o działanie. No tutaj widać tą lekko tą kompresję taką, widać, że ten obraz troszeczkę już zaczyna gubić ostrość, ale ogólnie na przykład wchodząc do lasu nie ma cięcia, wiecie. Nie ma problemów z tym, że <clears throat> zaczyna się szarpanie, bo jest dużo obiektów. Wiem, że Bohemia to tam robiła na swoim silniku jakimś, to nie jest żaden Unreal, tak jak niektórzy myślą. Jest dobrze, powiem wam. No, jest bardzo dobrze, nawet jak na DayZ to jest świetnie. Zobaczcie, dorysowane jest. Ostro jest w drzewach. No. O, ale tam budynek jest. Idę tam. Tam nie byłem. No nie wiem, to jest Livonia, ja to w ogóle nie było takich rzeczy, powiem wam, nigdy. Na Livonii. Fakt, że ja już trochę nie grałem, ale Jakieś przystanki autobusowe, to tego nie było. I blokowiska. Gdzie my jesteśmy? Nie widać, gdzie jesteśmy, bo ktoś, jakiś wandal zniszczył przystanek autobusowy. Ale polećmy sobie kawałek. Ciekawie mnie tam, dobra, tam widzę zombiaka. No to troszkę już przykompresiło teraz. Ale ogólnie nie jest źle. No, chcę sobie tam wejść, zobaczyć, jak to wygląda w budynku. Taki budynek, pierwszy widzę. Dobra, tu są wariaty, to może jakoś boczkiem, boczkiem pójdziemy. Od tylca. Za bardzo też widzę, bo mam pochyloną konsolę. No, powiem wam, jest dobrze. Naprawdę jestem pod wrażeniem w tej chwili. I muszę powiedzieć, że coś dobrego zrobili. Idą w dobrą stronę, tak jak za długo to trwało według mnie. Tak teraz widzę, że poszli w dobrą stronę. I działa to już dobrze. Nie mówię, że działa super, bo jest jednak różnica, zawsze będzie. Natomiast, no widzicie, nie laguje, nie tnie. Responsywność jest bardzo dobra. Dobra, zjedźmy sobie na dół jeszcze na chwilę. I będziemy kończyć materiał z DayZ. Nie chodziło mi o to, żeby tu grać, tylko wiecie, żeby zobaczyć. Ojej. Już się odpaliła wariatka. Gdzie ty jesteś, dziadu? Dobra. Nie drzyj się, bo przyjdą inni.
A, czyli tu się nie da wejść wyżej, to jest po prostu takie windy są, natomiast nie ma prądu. No, powiem wam, fajnie to wygląda, fajnie to działa. Jestem pod wrażeniem, o, jeszcze raz powiem i tym optymistycznym akcentem zakończymy sprawdzanie DayZ. I myślę, że pojawi się więcej materiałów z Game Passa, ponieważ jestem ciekawy wielu gier, które tu są w abonamencie, a które działały tak sobie, a teraz jest szansa, żeby działały naprawdę przyzwoicie. Także do zobaczenia w następnej części.